Gdańsk, jedno z najstarszych i najpiękniejszych miast w Polsce, kryje w sobie historię, kulturę i ducha nadmorskiego portu. Spacerując po urokliwych uliczkach naszego miasta, można poczuć wyjątkowy klimat miejsca, które od wieków przyciągało kupców, podróżników i artystów. W tym filmie zapraszamy do podróży po Gdańsku, jego tajemnicach, ciekawostkach i punktach oczywistych.
Dzień dobry wieczór, tu Kamil i Wojtek, to jest kanał Stary Ziomek i Morze i zapraszamy do kolejnej opowieści o naszym mieście.
Gdański Żuraw.
Żuraw. Gdy stoisz obok niego, przy nim, pod nim, to wiesz, że jesteś w Gdańsku albo w wirtualnym Nowigradzie. Takiego miejsca nie ma nigdzie indziej, ani w Polsce, ani w Europie, ani na świecie.
Jest jednym z najważniejszych symboli Gdańska. Podobno był to największy dźwig portowy średniowiecznej Europy, ale nikt już nie jest w stanie tego potwierdzić ani zaprzeczyć.
Żuraw zwrócony swym licem do Motławy, oprócz tego, że był dźwigiem portowym, również stanowił bramę miejską. Tak jak i kiedyś, tak i dziś zamyka wspaniałą ulicę Szeroką. Onegdaj strzegł miasta, a dziś zaprasza turystów w swoje progi. W jego czeluściach znajduje się zrekonstruowany mechanizm napędowy, czyli ogromne drewniane koło, które poruszane było siłą ludzkich nóg. Kiedyś wydawało się, iż mogą to być nogi skazańców, jednak byli to opłacani pracownicy portowi.
Na przestrzeni lat zarobił dla miasta zapewne krocie. Nikt nie wie, jak wyglądał w momencie jego wybudowania, a jego pierwotna wersja powstała w XIV wieku i była konstrukcją drewnianą.
Do XV wieku dwukrotnie płonął, jednak z uwagi na swoje ogromne znaczenie szybko był odbudowany. Jeszcze do XVII wieku pełnił rolę militarną, a z czasem nawet i mieszkalną. Dźwig ma 30 metrów wysokości i pozwalał na podniesienie ciężaru do 4 ton na wysokość 11 metrów i do 2 ton na wysokość 27 metrów. W tym miejscu w 2019 roku odbywały się nawet pokazy skoków do wody. Nie wiadomo, jak jakość Motławy wpłynęła na skoczków, ale mamy nadzieję, że wszystko jest w porządku.
Dziś majestatyczny żuraw jest jedynym w swoim rodzaju przykładem historycznej budowli portowej. Na jego szczycie zaś znajdował się mały blaszany żuraw, który wskazywał, jaki jest kierunek wiatru. Żuraw w 1945 roku został w ogromnym stopniu zniszczony podczas zdobywania miasta przez Armię Czerwoną. Drewniane elementy dźwigu spłonęły, a ocalała tylko część murów.
W latach 50. brama została odbudowana, zaś w grudniu 1959 roku wpisano budynek do rejestru zabytków.
Schron na Olszynce.
W pobliżu trasy Sucharskiego na gdańskiej Olszynce znajduje się żelbetowa konstrukcja, która jest unikatem w skali całego kraju. Wznosi się na wysokość aż 12 metrów, a jej fundamenty mają wymiary 12 na 17 metrów.
Jednak to nie wielkość tej budowli budzi zdumienie, a jej eliptyczny kształt, co zdecydowanie zwiększa jej walory ochronne. Kiedy powstała? Miało to miejsce w 1944 roku, na kilka miesięcy przed zdobyciem Gdańska przez Armię Czerwoną.
I tu powstaje jednak ważniejsze pytanie. Jakie było przeznaczenie tej budowli? Na chwilę obecną brak jest jakichkolwiek odpowiedzi, gdyż nie zachowały się żadne dokumenty na jej temat lub też nie zostały jeszcze odnalezione. Interesujące jest nawet samo miejsce, gdzie znajdował się schron, a w zasadzie fakt, iż nic tam praktycznie nie było. To też świadczy o jednym, iż nie była to budowla, gdzie mieli chronić się ludzie.
Pozostają dlatego jedynie domysły i spekulacje. Hipoteza, która cieszy się największą popularnością, mówi, że schron służył za ochronę agregatów prądotwórczych, a te zaś miały stanowić zabezpieczenie elektryczne dla najbliższych okolic w przypadku zniszczenia elektrowni na Ołowiance.
Do tego trzeba dodać, że na ulicy Olszyńskiej 41 znajdowała się stacja pomp, która chroniła te tereny przed zalaniem, czyli była obiektem strategicznym w kontekście walk z Armią Czerwoną. Sam schron jednocześnie jest tak zbudowany, aby mógł magazynować zbiorniki z olejem napędowym oraz znajduje się w nim szeroka brama z rampą, dzięki której można wprowadzić urządzenia do wnętrza budowli. Dodajmy, że w kierunku rampy biegło kiedyś torowisko. Po wojnie w tym miejscu był magazyn wojskowy, a z czasem przejął go Związek Działkowców.
Dziś to pustostan, gdzie można znaleźć śmieci i napisy wykonane sprayem. Jak można wykorzystać to miejsce, jest trudno przewidzieć, ale szkoda, aby się marnowało.
I zanim przejdziemy do dalszej części opowieści, zachęcamy Ciebie, drogi widzu, do polubienia tego filmu, subskrypcji i wspierania nas poprzez Patronite lub zakup wirtualnej kawy. Dodam tylko, że dla trzech osób, które zamieszczą najciekawszy komentarz pod tym filmem, mamy grę planszową Hansa Guilds. I to dzięki uprzejmości Invest GDA. Lecimy dalej.
Żabi Kruk.
Żabi Kruk. Wydaje się, że wszystko jest w porządku, ale czy na pewno? Jako gdańszczanie zdążyliśmy się przyzwyczaić do tej nazwy i być może również nie dziwi ona Krakusów, gdyż też tam występuje. Ale co w ogóle znaczy Żabi Kruk i skąd wzięła się ta nazwa?
Legenda mówi, że wzięła się od flisaka Wojtka o nazwisku Kruk, który zakochał się w bogatej mieszczance i przez diabła został zamieniony w kruka, zaś w trakcie swojej miłosnej batalii wpadł do żabiego bajora na Starym Przedmieściu. I to właśnie przez tę legendę ten niewielki akwen zmienił swoją nazwę na Żabi Kruk. W wersji nieosadzonej w legendach, gdyż przedstawionej przez profesora Janusza Tisa, Żabi Kruk pochodzi od odgłosu wydawanego przez żaby, czyli kruczenie. Pierwotną nazwą tego miejsca było czyli Żabia Kałuża.
Poggenfull,
Z rzeczy, które mało kto wie, w tym miejscu na przełomie XIX i XX wieku jeździł tramwaj. Pierw konny, a z czasem elektryczny. Trasa łączyła pierwszy dworzec kolejowy w Gdańsku, czyli Gdańsk Brama Nizinna, z ulicami głównego miasta, w tym z Targiem Rybnym. Ulica ta przed wojną prezentowała się zupełnie inaczej niż dziś i była mocno zabudowana kamienicami. Na przykład patrząc na obraz Roberta Meyerheima, trudno zobaczyć w nim jej aktualny wygląd. Oczywiście najbardziej znanym miejscem na tej ulicy jest kościół Świętego Piotra i Pawła, w którym można znaleźć liczne ślady wielokulturowości historycznego Gdańska. Tu spoczął Anton van Obberghen, czyli architekt Wielkiej Zbrojowni czy Ratusza Staromiejskiego, i tu można znaleźć m.in. epitafium rodziny Uphagenów.
Nadmienić należy również, iż Johann Haffner, który uczynił z Brzeźna i Sopotu kurort, to właśnie na Żabim Kruku wybudował łaźnię, dzięki której gdańska higiena osiągnęła wyższy poziom.
Molo w Brzeźnie.
A skoro o Brzeźnie mowa, dawno, dawno temu, na przełomie XIX i XX wieku linia tramwajowa Brzeźnie obejmowała ulicę Zdrojową i kończyła się na plaży. Tam zaś rozpoczynało się piękne molo.
Przez wiele lat Brzeźno nie miało szczęścia i tak jak inne przedmieścia Gdańska często było palone i grabione. Duże znaczenie miało panowanie Francuzów i osoba Hafnera, który uczynił z Brzeźna kurort. To właśnie tutaj powstało pierwsze morskie kąpielisko, które było jeszcze przed tym, które powstało w Sopocie. Kiedy pojawiły się tutaj pierwsze tramwaje, czyli pod koniec XIX wieku, ktoś wtedy wpadł na pomysł, by zbudować molo. I był to pomysł idealny. Na pomoście znajdowały się ławki i przebijały to łodzie żaglowe, to parowce, które pływały pomiędzy Gdańskiem a Helem. I pomimo, że pierwsza wojna światowa zahamowała na chwilę rozwój tego miejsca, tak po wojnie, kiedy zostało odbudowane, odwiedzało je prawie 170 tysięcy osób rocznie, czyli więcej niż w Sopocie. Samo molo początkowo miało 100 metrów długości, a po rozbudowaniu sięgało prawie 220 metrów, czyli prawie 80 metrów więcej niż obecne molo na Zaspie.
Po wojnie zaniechano inwestowania w Brzeźno jako ośrodek uzdrowiskowy i samo molo zostało zburzone. Z inicjatywy prezydenta Franciszka Jamroża na początku lat 90. XX wieku wybudowano nowe molo, ale już w innym miejscu, czyli na granicy Zaspy i Brzeźna.
Obecnie w okolicach ulicy Zdrojowej niestety nie widać zbyt wielu zmian, za wyjątkiem niesamowitej renowacji domu zdrojowego, który znajduje się zaraz przy wejściu na plażę. Czy to miejsce ma szansę na wybudowanie nowego drewnianego pomostu w starym miejscu? Zobaczymy.
Podwodna zagadka Zatoki Gdańskiej.
Całkiem niedawno niemieccy archeolodzy dokonali wielkiego odkrycia na dnie Bałtyku w Zatoce Meklemburskiej, o którym pisały media na całym świecie. Stwierdzono między innymi, że jest to jeden z najstarszych artefaktów zachowanych w historii cywilizacji, zbudowany przez człowieka, co miało miejsce ponad 10 tysięcy lat temu. Konstrukcja mierzy prawie kilometr długości i składa się z 1500 kamieni i 300 głazów. Dlaczego o tym mówimy? Bo niewykluczone, że Zatoka Gdańska ma podobną tajemnicę, która nie została jeszcze przebadana.
W okolicach gdańskiego Jelitkowa znajduje się na dnie Zatoki Gdańskiej struktura, której nie ma na żadnych mapach Państwowego Instytutu Geologicznego, mapach stanowisk archeologicznych, czy też opisu przeszkód nawigacyjnych w Wydziale Hydrograficznym Urzędu Morskiego. Jedynym śladem jej istnienia jest chyba tylko prosta informacja graficzna umieszczona na mapach nawigacyjnych. Płetwonurkowie, którzy ją widzieli, nie wiedzą, czym jest, a geolodzy czy archeolodzy morscy nie mają chyba pojęcia, że istnieje. W związku z powyższym należało się jej przyjrzeć z bliska. Co też uczyniłem z żeglarzem i naukowcem kolegą Michałem. I co zobaczyliśmy na sonarze, a następnie podczas nurkowania? Owa struktura ma kształt długiego na kilkaset metrów wału usypanego z kamieni, o szerokości ponad 10 metrów na koronie i ponad 30 metrów przy podstawie na dnie. Jego długość to około 400 metrów widocznej regularnej w miarę części kamienistej, która wystaje z uskoku dna na wysokość miejscami 4 do 5 metrów. Jego podstawę tworzą drobne kamienie, a wraz z wysokością pojawiają się coraz większe głazy, czasem do 1,5 metra średnicy. W jakim celu wznoszono by tak potężną konstrukcję prostopadle do oddalonej wówczas linii brzegowej morza? Pamiętajmy, że kilka tysięcy lat temu linia brzegu przebiegała w innym miejscu niż obecnie. Czy jest to unikalny w swojej formie i miejscu os polodowcowy? Nie przypomina zupełnie w wymiarach i lokalizacji oraz strukturze tych znanych na lądzie. Gdyby tak było, to również mamy do czynienia z unikatem geologicznym. Może jest to zatem jakiś megalit powstały tysiące lat temu w formie przypominającej kamienny pirs, a może budowlą wzniesioną dla innych celów przez dawnych łowców reniferów. Zatem czy jest to świadectwo tytanicznej pracy ludzi z okresu tuż polodowcowego, czy może efekt działania naturalnych sił samego lodowca? Ta tajemnica potężnego podwodnego kamiennego wału czeka na rozwiązanie.
Dziękujemy za wytrwanie z nami do ostatniej minuty. Mamy nadzieję, że nasza praca Wam się podobała. Zapraszamy do oglądania naszych innych filmów i dzielenia się nimi ze znajomymi. Polub, subskrybuj, komentuj. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.